Pianie koguta, woń nawozu czy też kwakanie kaczek. To wszystko Francja uznała za swoje zmysłowe dziedzictwo narodowe. Francuskie Zgromadzenie Narodowe zatwierdziło projekt ustawy, która ma uchronić tamtejszych rolników przed skargami za zapachy i odgłosy wsi. Czy u nas też przydałyby się takie regulacje?
Ja z ciekawością tę propozycję francuską analizuję, czy ona jest możliwa do wprowadzenia w Polsce, ale jest to rzeczywiście pewien krok do przodu w tych konfliktach, które się toczą w całej Europie, również w Polsce, mianowicie niechęci ludzi, którzy mieszkają na wsi, a nie zajmują się rolnictwem, do jakiejkolwiek produkcji rolniczej na wsi.
Na terenie tradycyjnych wsi, tradycyjnej produkcji rolniczej czy zwierzęcej budują się osiedla domków jednorodzinnych i czasami woń obornika czy też pianie koguta przeszkadza ludziom. Uważam, że to jest po prostu absurdalne. To znaczy uważam, że jeżeli ktoś decyduje się na mieszkanie na wsi, nawet jeżeli jest to blisko, blisko miasta, powinien z całym tak naprawdę dobrodziejstwem inwentarza przyjąć tak naprawdę warunki i uszanować tą specyfikę rolniczą. I uważam, że w tej sprawie nie trzeba specjalnej ustawy, tylko po prostu wiele zdrowego rozsądku.
Artykuł 23 Konstytucji mówi, że ustrój rolny Polski opiera się o gospodarstwa rodzinne. I co z tego? Co to oznacza? W Polsce to nic nie oznacza. Dlatego mamy coraz gorzej na wsi, dlatego młodzi ludzie nie chcą zostawać na wsi. Jak najbardziej takie regulacje powinny być wprowadzone, ale w całościowej tej ustawie o gospodarstwie rodzinnym. Nie incydentalnie, tylko to powinno być już dużo wcześniej pomyślane, bo to nie jest w Polsce nowy problem.
Francuska ustawa ma za zadanie uregulować konflikty na linii rolnicy pozostali mieszkańcy wsi. Najczęściej ci napływowi, którzy osiedlają się na wsi, a później zapachy i odgłosy wsi zaczynają im przeszkadzać. Symbolem takiego konfliktu stał się kogut Maurycy, który trafił przed sąd za to, że piał zbyt głośno. Na szczęście sędzia nie dał się zwariować i orzekł, że kogut ma prawo piać. W Polsce coraz częściej dochodzi do podobnych konfliktów.
Ta ustawa francuska mówi o tym, że wieś ma pewne swoje immanentne, wynikające z historii, z dziedzictwa kulturowego, również zachowania, które przekładają się na określone również i uciążliwości hałasowe, zapachowe itd., itd. Ale chroniąc dziedzictwo wsi francuskiej, należy również chronić tych rolników, którzy mają zwierzęta, którzy mają maszyny itd., itd. To są ciekawe rozwiązania, tylko jak sądzę, przyjdzie zaraz totalny atak ze strony tych wszystkich, którzy uważają, że rolnictwo trzeba zlikwidować, bo ono jest szkodliwe.
Wieś to jest wieś. Każdy, kto decyduje się na zamieszkanie na wsi, musi się liczyć z tym, że tam są zwierzęta. Kiedyś 20 lat temu praktycznie w każdym domostwie, w każdym podwórku, w każdym gospodarstwie były utrzymywane zwierzęta. Krowy były ganiane przez wieś. Nikomu nic nie śmierdziało. Dzisiaj oczywiście mamy taką sytuację, że wielu mieszkańców polskich miast buduje się na wsi, ale buduje się wtedy, kiedy już rolnicy tam pracują. I oni powinni liczyć się z tym, że na wsi śmierdzi. Na wsi śmierdzi naturą, w mieście śmierdzi spalinami, więc mamy do wyboru.